Teraz będziemy robić sałatkę jarzynową. Użyjemy ugotowanych jajek, ugotowanych ziemniaków w mundurkach, groszek z marchewką, jedno jabłko, zamiast cebuli dodajemy porę i ogóreczki. I to wszystko razem mieszamy, później solimy do smaku, popieprzymy, łyżkę musztardy dodajemy i, i łyżkę majonezu. Pierwsze bierzemy ziemniaczki w kosteczkę. Mam taką specjalną siatkę bez krojenia. Kosteczka wychodzi jednakowa. Ziemniaczki mamy gotowe. Odcedziliśmy sobie groszek od, od wody. Jajeczka też na kosteczkę. I po kolei. Później jabłuszko obiorę też na kosteczkę. O. No do miski teraz wsypaliśmy fasolkę z groszkiem. Siteczko umyłem. A teraz się weźmiemy za jabłuszko, obierzemy pierw. Kroimy jabłuszko w kosteczkę do miseczki. Na końcu wszystko ładnie wymieszamy. To pokroimy w kosteczkę. Zamiast cebuli dodajemy porę. Pora pokrojona.
Kroimy ogóreczki. Teraz posolimy. Teraz do sałatki do smaku dodaję trochę musztardy, żeby za dużo nie solić. Była już posolona, ale za dużo nie daję soli, bo ogórek też jest słony. Także no, chyba wykończę. Teraz na koniec dodajemy łyżkę majonezu. Wystarczy. No może jeszcze troszkę. O. Więcej nie trzeba. Taka mamałyga się zrobi. Taka masa, a ja nie lubię takiej. Musi być taka rozdzielona troszeczkę, a nie masowana.